Dzień dobry Państwu, Sławek Szepietowski, Bird & Bird. Dziękuję bardzo Cashless Congress za zaproszenie, ponieważ tak jak powiedział zapowiadający, to jest mój debiut dzisiaj, więc skorzystam z okazji i złożę urodzinowe życzenia dla Cashless Congress, okrągła 10. rocznica. No i wszystkim Państwu z okazji Dnia Dziecka i Waszym pociechom oczywiście. Dla mnie to też wielki prezent, że mogę dzisiaj przed Wami występować. A to będzie krótka podróż po tematach, które są dzisiaj i wczoraj pewnie dyskutowane w różnych odsłonach, czyli otwarta bankowość, gdzie jesteśmy i dokąd zmierzamy w kontekście tła regulacyjnego, bo jako doradca biznesu podróżuję z moimi klientami i partnerami biznesowymi po oceanach innowacyjności, a więc najbliższe jest nam to, co zapisane w prawie i tam, gdzie możemy, jak możemy się po tym poruszać. Oczywiście już po prawie 3 latach od czasu implementacji dyrektywy dotyczącej usług płatniczych do polskiego systemu prawnego, trochę się osadziliśmy w tej rzeczywistości, jesteśmy już po pierwszym szoku poznawczym, identyfikacji ryzyk, obaw, co będzie to oznaczało dla rynku, jakie są ryzyka dla klienta, konsumenta, jakie są ryzyka dla samych otwierających się banków, głównie w kontekście ujawnienia tajemnicy bankowej, samych przetwarzania danych osobowych, komunikacji z podmiotami świadczącymi te nowe, nazwane usługi w zmienionej ustawie o usługach płatniczych, czyli w szczególności usługę dostępu do rachunku płatniczego. Ale już w tej chwili na rynku po tej części dostosowawczej, tej części compliance, czyli zbudowania API, przygotowania technologicznego do nowych standardów i wymogów w zakresie SCA, czyli uwierzytelniania klienta, tworzone są produkty i usługi monetyzujące te nowe możliwości, które niesie ze sobą PSD2, a więc pewien wachlarz integratorów, które przedstawiają nam komplementarną informację na temat naszych finansów, naszych rachunków płatniczych, a dużo szybsze i aktywniejsze płatności, które można wykorzystywać tak dla konsumentów, jak i w biznesie, w różnych produktach cash poolingowych chociażby, czy w usługach inwestycyjnych, realizując inicjowanie płatności na wskazane konta czy wskazane cele inwestycyjne.
I wreszcie bardziej zaawansowane przetwarzanie danych pozyskiwanych z rachunków płatniczych, oczywiście w korelacji ze zgodami z RODO i budowanie porównywarek, budowanie scoringu kredytowego, profilowanie klienta na potrzeby innych usług. Ale oczywiście ten czas pokazuje też, jak rosną potrzeby rynku, który osadza się w tej nowej rzeczywistości i w ofercie produktowej i pokazuje pewne przestrzenie, które chyba wymagają zapełnienia na poziomie regulacyjnym lub pewnej utrwalonej praktyki rynkowej. Podmioty, które weszły na rynek z ofertą AIS czy AIS+, ale także świadczące usługi inicjowania płatności, ciągle podkreślają customer journey. Mój klient nie jest w pełni moim klientem, ponieważ podróżuje po różnych aplikacjach, po różnych stronach internetowych. Nie mam na własność całego procesu prowadzenia go od początku do końca przez tę usługę. Jest to też powodowane tym, że jakby zakres informacji, który zawarty jest w ramach tej otwartej bankowości po stronie banków, nie zawsze jest tożsamy, spójny. Ta historia rachunku nie zawsze jest tak samo długa w każdym banku, jeśli chodzi o jej dostępność. Nie każdy bank wskazuje nawet w ramach informacji udostępnianych w ramach usługi AIS podstawowe dane swojego użytkownika, co też powoduje problem z wykonaniem chociażby usługi identyfikacji klienta jako usługi zewnętrznej z perspektywy AIS providera, ponieważ nie pozyskuje podstawowych informacji dla wykonania pełnego procesu KYC. Sama komunikacja TPP i PSP, czyli tych podmiotów trzecich i podmiotów prowadzących rachunki płatnicze, też stawia kilka znaków zapytania. Jesteśmy szczęśliwie osadzeni w standardzie Polish API na polskim rynku, więc można powiedzieć, że ta komunikacja powinna przebiegać według pewnych ustalonych zasad, ale ciągle banki mają swoje odrębności, ciągle TPP muszą dostosowywać się do pewnych różnic i wyłomów z tego standardu. No i wybrzmiewa cały czas kwestia prowadzenia silnego uwierzytelnienia użytkownika w formule w tej chwili redirection na naszym rynku, ale ciągle z podniesionymi pytaniami, czy tylko redirection jest jedynym rozwiązaniem, także w kontekście customer journey. Oczywiście w przypadku często proponowanej metody embedded, czyli takiej, której opiekunem i właścicielem jest podmiot świadczący usługi AIS czy PIS, mamy styk z kontrowersjami regulacyjnymi na tym tle i dość silnym głosem nadzoru bankowego dotyczącym ograniczenia udostępniania informacji szczególnie chronionych, czyli credential sharing.
Jedną z kwestii podnoszoną tak po stronie posiadaczy prowadzących rachunki płatnicze, jak i samych podmiotów trzecich jest kwestia odpłatności, monetyzowania tego, że ja udostępniam coś podmiotowi trzeciemu. I ma to swoje uzasadnienie, bo wiele podmiotów sektora bankowego poniosło bardzo duże koszty, żeby dostosować się do wymogów regulacyjnych, również TPP i cały czas ponoszą, żeby zintegrować się z poszczególnymi API. Ale kwestia ta jest poza sferą regulacji. Są próby przenoszenia tych kosztów, różne próby na TPP, a na koniec dnia pewnie płaci za to też użytkownik. No i w maju rozpoczął się proces konsultacyjny uruchomiony przez Komisję Europejską, zapowiadany zresztą już od 2 lat przegląd tych regulacji PSD2 w kontekście tego, co się udało, na ile zrealizowane zostały cele tej regulacji, jakie są w tej chwili potrzeby rynkowe. I Komisja też przedstawia kierunkową propozycję regulacji w obszarze Open Finance. I tutaj wybija się tak wzmocnienie oferty produktowej i usług, które będą w ramach, być może lub prawdopodobnie w ramach tych nowych regulacji możliwe, a więc wyjście poza nawias tylko dostępu do rachunków płatniczych, dostęp do innych usług i produktów bankowych w ramach bankowości oferowanej użytkownikowi, co niewątpliwie rozszerza zakres możliwych rozwiązań wealth managementowych, inwestycyjnych czy zarządzania w ogóle własnymi finansami, ale też ujęcie w pewne ramy regulacyjne już tego, co w tej chwili na rynku na bazie obecnych regulacji się pojawiło, czyli większa atencja dla tak zwanych technical service providers, integratorów i animatorów całego tego rynku, którzy w tej chwili pozostają trochę poza nawiasem regulacyjnym, zwrócenie uwagi na konkretne usługi i produkty, porównywarki, wealth management i temu podobne. I wreszcie to, co wybrzmiewa z pytań w projekcie, w materiałach konsultacyjnych, to także ta właśnie komunikacja pomiędzy TPP i ASPSP i kierunek w stronę ujednolicenia standardu tej komunikacji. To wszystko przed nami. Czas konsultacji jeszcze się nie zamknął. Na pewno wiele wartościowych wniosków wyciągnie z tego tak komisja, jak i rynek. I z perspektywy tego, co przed nami, należałoby się chyba spodziewać jeszcze szerszego otwarcia tych drzwi do bankowości w ramach nowych regulacji. Ja zwracam uwagę na pewien trend, który już w tej chwili funkcjonuje i który obserwujemy też z perspektywy doradczej i on nasuwa oczywiście w tej chwili wiele kontrowersji, ale liczę na to, że nowa odsłona PSD2 może trochę to usprawni. Mamy coraz więcej supermarketów z różnymi ofertami. Mamy value added services po stronie bankowości internetowej. Możemy korzystać już nie tylko z produktów finansowych, ale także z innych, potrzebnych nam w ramach życiowych zajęć. Kierunek to tak zwane rynkowo czy potocznie super apps, czyli takie, które rzeczywiście w ramach jednej funkcji spinają szereg usług w formule bardziej white labelowej, czyli z dostawcami stojącymi zupełnie z tyłu za frontlinerem. Takie, które właśnie odpowiadają na codzienne potrzeby użytkownika i w sferze jego finansów, i w sferze codziennego życia. Takie, które obsługują na poziomie compliance'owym już na wejściu pewne kwestie, takie jak onboarding klienta, a więc wszyscy inni dostawcy usług finansowych czy inne podmioty, instytucje obowiązane z perspektywy przepisów o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy nie muszą tego robić, mogą z tego korzystać, plus wzbogacają koszyk danych pozyskiwanych z różnych obszarów świadczonych przez poszczególnych prowajderów usług. Można sobie wyobrazić, że z taką aplikacją na Dzień Dziecka albo spodziewając się dziecka, jesteśmy obsłużeni i w sekcji opieki nad maleństwem, prezentu dla niego, tortu urodzinowego, przedszkola i może jeszcze jakiejś dobrej pożyczki na wycieczkę i oczywiście oferty wycieczkowe również. To się już dzieje, oczywiście trochę z perspektywy innego tła regulacyjnego, ale WeChat, Alipay podejmują już takie próby, rozszerzając ofertę, bawiąc się tylko jedną aplikacją, dostaje szereg usług pod nią podpiętych. Nie ma żadnego przekierowywania, przeskakiwania, nawet niejako pokazywania, kto bezpośrednio jest oferującym usługę. Wszystko jest w WeChacie. Jeżeli uda nam się uporać z kilkoma regulacyjnymi problemami, które na pewno towarzyszą nam od początku tej otwartej bankowości, której ramy wyznaczyło PSD2, w szczególności interakcji z RODO, bo to jest ciągle podnoszone, że cały proces dodawania wartości z danych, które pozyskujemy z rachunków płatniczych i łączenia ich z innymi danymi nasuwa wiele problemów na poziomie customer journey. Na wszystko trzeba mieć zgodę. I o ile w ramach usługi jednorazowej można ją jakoś zaszyć, to jeżeli usługa ma charakter ciągły i ma wzbogacać klienta o informacje zwrotne z analizy jego danych, nasuwa się tutaj szereg kontrowersji związanych z koniecznością uzyskania zgody, celami przetwarzania. A w Super Apps dodatkowo mielibyśmy się niejako dzielić swoimi danymi z innymi podmiotami oferującymi kompletnie inne usługi. Także z perspektywy RODO bardzo duże wyzwanie. Z perspektywy banków bardzo duże wyzwanie związane z dzieleniem się tajemnicą bankową. No i wreszcie to, co zawsze, czyli outsourcing bankowy i komunikat dotyczący korzystania z usług chmurowych, przez co też banki będą musiały, czy musiałyby przechodzić, wchodząc w taki mariaż z innymi dostawcami różnych innych rozwiązań zapakowanych w taką apkę. Ale już są udane próby robienia z takich mini super apps. I jestem przekonany, że przy nowej odsłonie regulacyjnej będziemy widzieli tych modeli więcej. Cóż, siedzimy długo przed telefonem, może dzięki takim aplikacjom będziemy mieli trochę więcej czasu. Oby to był czas dobrze spędzony i również czas dzisiejszych Państwa spotkań i udziału w innych prelekcjach. I życzę, żeby był ciekawy, udany i przyjemny. Bardzo dziękuję.